Siema, siema, dzisiaj nie będzie żadnego jedzenia, wbijamy sobie na S4 tym razem. S4, tak, dobrze, wszyscy słyszeliście, to jest S4. Odbieram sobie wartę. Wcale nie mało się tu dzieje. Życie daje mi cytryny, jak możecie zauważyć, tutaj trochę ich jest. Ale co z tego powiecie, jak nie mam odblokowanego Paladona? No i zasadniczo to macie rację, bo tak właśnie jest. Tego może ubiję, spróbuję. Chyba ubiję, bo tam coś się wyświetliło. Ale to można zobaczyć. No to już nie da rady na pewno. Ten da radę. O, oni są w ogóle prawie równi. Prawie równi są. Nie będziemy tego oczywiście oglądać. No nie dał rady, ale tutaj będzie... O! To można sobie obejrzeć. Nie, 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 nie słuchajcie teraz. Nie, wcale nic nie piłem. Dobra, o, ubiję go. No ładnie go pociągnęła. Tu słabiak, słabiak. Ciekawe, na kim się wyjebie, że tak powiem. O, na nim na pewno. No tak, ale ja mam na setnym, więc na pewno sobie z nim poradzę. No, trochę go tutaj miażdżę. Delikatnie. O, o. I'm fucked. No to chyba mi się coś przywidziało z tą wygraną. Chyba mi się coś przywidziało, ewidentnie. Dobra, spróbuję sobie na przykład tak. No tutaj też mi się przywidziało coś chyba. Siorb na setnym ubił wojownika, no nieźle. Tego żarłacza to ubiję na pewno. No dobra, nawet widać, że wygram. O, no tutaj lepszego ma trochę pupila, z tym, że ma mniejszy level. O! Dobra, fuks, to był fuks. Ale się udało, bardzo dobrze. Szlauf wąż. Co my tu mamy? Maska Predatora. To mnie nic nie interesuje. Czemu ja mam taki słaby klejnocik? What the fuck? Co? Dlaczego ja mam taki słaby klejnocik tutaj, skoro mam lepszy? Jak to w ogóle tutaj się stało, że ja mam tutaj taki krab? Tu też mam straszny krab. Ale dziwnie, dziwnie wyszło. Nie no, trzeba to wymienić oczywiście. Powinienem był zwrócić na to uwagę. Ale nie zwróciłem. Dobra, to sobie zaatakuję. W ogóle to my już go ubijamy, nie wiem w jakim tempie. Ale on już ma 30%, już go ubijamy bardzo długo. <laughs> Ale <laughs> ubijemy go, no jakby no. Na pewno się uda. Co tu zostało? No tego nawet nie ruszam, bo ja mu nic nie robię zasadniczo, no i tam widzicie. 11%, to ja sam mogę go tak też męczyć. A to tornado to już tyle męczę, końca nie widać po prostu. Ej, nawet fajny gościu. Tyle to męczę, że po prostu już mam dosyć. No to dopiero 1/4.
No dobra, nie będziemy się tu rozkliwać, bo go rozwalę na pewno. Bez problemu. Aj, no już męczy. A może spróbuję z tym sobie. Z wodzem Mein Kampf, ale to najpierw dam sobie o. W siłę trochę. Dawno z nim nie walczyłem. Chwila, zrobię cięcie w razie czego, gdyby się udało. Dobra, próbujemy. Ciach. No nie uda się chyba. To jest moja taka wizja. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy się nie sprawdzi. Ej, ten wojownik to nawet mu coś robi, zobaczcie. Ten wojownik w ogóle ma 2,5 raza więcej siły od niego. Co jest zabawne dosyć. Znaczy nie jest to zabawne, bo przegrywam, ale mogłoby to być zabawne. Jeszcze hitnij go krytem. A, prawie, ale kryt ładny. Ona ma tę broń już tak długo, muszę ją wymienić niedługo. U, mam dobre przeczucia. A, ten zwiadowca. Tak, bij go, bij go, bij go. Oj, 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 nie blokuj. O, o, dobrze, jeszcze jeden kryt. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. No, no. No uda się, czy się nie uda, obstawiajcie. Ja myślę, że się uda. Jak będziecie teraz trzymać kciuki, to się uda. O, to chyba wszyscy... O, to... O, jak ja was kocham. O! O! Ale zatrzymaliście. Złapaliście pewnie wszyscy kciuki. Zobaczcie, jakie bloki siadły. Ej, mieliście nie puszczać. No. Jest. Nice. Very, very kurwa nice. Jak to się mówi tutaj. Trochę lepsze, ale nie dużo. Ale lepsze. Poczekam na klejnot i wrzucę. Beka, że taka... A, miałem tu cięcie zrobić. No, ja już sobie to przyciąłem, bardzo ładnie się udało. Spróbuję sobie może następne póki co, na fali, że tak powiem, jestem. No i powinno się udać. No, ten już jest trochę twardszy. Ale to w niczym nie przeszkadza oczywiście, bo... Ja i moi wojownicy... Oj, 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 ale może... Oj, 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 oj. O, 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 trochę tutaj coś zrobił. Statystycznie każdy jakby robił 1/4, to by się udało, nie? No Max zrobił na pewno 1/4. No równo połowę ma tak, więc zobaczymy. Ona powinna gdzieś dotąd zrobić mu. I bym był zadowolony. No nie, nie o to mi chodziło. Ja na pewno tyle nie walnę. Bo on nie dość, że bije więcej. O, może? No, trzymajcie kciuki. Jak to się uda, to będzie nice. Oj, lag. No.
No nie wiem. Coś czuję, że mogę to zrobić. Jeszcze raz. Jedna czwartą, nie, jedną czwartą niech zrobi chociaż. Mówię, każdy po 1/4. Tyle powinien gdzieś zrobić. Oj, o Jezu, on nie ma szans tyle zrobić. On nigdy tyle nie zrobi. On może pomarzyć, że on tyle zrobi. No, zrobił prawie 1/4. Tak 1/5 zrobił, no. No teraz mag nic nie zrobił. O Jezus Maria. No i kij. Jeszcze raz. Była 1/4, to jest 1/4. No mag nic nie zrobił. No i wychodzimy na to samo. Jeszcze raz. Jest 1/4. Teraz mag. Dobrze. No. No lepiej, lepiej. No 22 miliony. Zobaczymy, do czego uda się dojść. Dobrze, mag musi krytować. Dobrze, i kryt. Dobrze. Widzicie, ponad połowę zrobili. Teraz tylko ona musi jeszcze zrobić gdzieś dotąd. To ja go zabiję wtedy już. Dobrze, unikaj, no. Dziewczę, unikaj. Dobrze, jeszcze, dobrze. Jeszcze. Fucking shit, dobrze. Ach, no, dobra, uda się na stop. No, jest bardzo, bardzo prawdopodobne to, że teraz się uda. Dawaj, dawaj, kciuki trzymajcie, no. Dobrze. Nie, dobrze. Blokuj coś, blokuj. Nie! Nie strudz... O, ładnie walnął. Chyba rekord jego. No i mag nic nie zrobił. Aj, personal best walnął wojownik. Ej, ale on robi. Chyba pierwszy raz. No mag... Dobra, mag zrobił co mógł. No może się udać. Zobaczymy. To będzie bardzo ciężkie, bo muszę bardzo dużo HP mu zbić. Dawaj, dobrze. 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 Dawaj, dawaj. Dawaj. Blokuj coś, ej! <gasps> O, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tum, tu, ru, tu, ru, tu, tu. Oh my god. Ale mi dobrze. A, cięcie miałem zrobić, sekundka. No, ja to sobie zostawiam, bo nie mam gdzie to jakby na co to zamienić. Znaczy mogę to zamienić, ale to nic nie da. W ogóle to oni są niedorozwinięci, zapomniałem ich trochę dopakować od ostatnich paru leveli. No to co, lecimy na... Albo najpierw wam opowiem taki śmieszny kawał, bo akurat tak ogarnąłem, że będzie beka. Patrzcie, słuchajcie. Czyli są sobie dzieci w szkole, no i nauczycielka na lekcji biologii każe przynieść różne medyczne sprzęty, no i No i Małgosia przynosi aparat na zęby i mówi, że przepisał jej go ortodonta, żeby jej wyprostowały się zęby, no w porządku. <clears throat> Jak on miał? Grzesio przynosi strzykawkę, mówi, że służy do robienia zastrzyków i że właśnie jak się robi szczepionki, czy tam różne jakby bierze się w żyłę, to ale to nie, to on o tym jeszcze nie wie. No i a Jasio przynosi aparat tlenowy, no i pani zdziwiona mówi: Jezu Jasiu, skąd ty masz ten aparat tlenowy? A Jasiu mówi: no od dziadka. A pani zdziwiona: a co dziadek na to? <laughs> Także ten. No. I ja na fali oczywiście próbuję sobie tutaj dalej ugrać coś. O! Belze boss. Final boss. Nie taki final, a ja w ogóle misję powinienem mieć. Tego, tak primo. Po pierwsze primo i po drugie primo. Prawie. Dobra. Ja myślę, że to jest do ugrania. Chociaż on jest bardzo mocny już. To nie należy tutaj w to wątpić, aczkolwiek wszystko jest tutaj prawdopodobne. Wszystko jest możliwe, tylko mało prawdopodobne. Pamiętajcie, że tak to... Tak, o Boże. No ale jak on tak mało mógł walnąć, jak on nie walnął nic, a on nawet nie może blokować. O Boże, jaka tragedia. Warzywniak po prostu, warzywniak. Warzywniak. No, może nie aż tak, no. Może nie aż taki warzywniak. Aj. No nie, nie, to chyba za wcześnie na takie akcje. Chyba na to za wcześnie. Te cytryny to ja sobie w ogóle trochę tutaj opróżnię, bo ja nie mam też miejsca na tyle tych rzeczy. To oczywiście nie ulega wątpliwości. W ogóle to powalczę sobie tutaj, może znajdę jakiegoś... A nie, o! No znalazłem, bo chciałem powiedzieć, że nie mam hajsu, ale zasadniczo to trochę miałem. No, chyba się nawet opłacało. Nie, nie opłacało się, no ale trudno. Ciężko jest znaleźć przeciwnika, który by się opłacał, także... No. Jakaś poczta tutaj? No jest. Pursal napisał: nagraj grę Paladins. Myślę, że fajna gierka, nagrasz, a tak w ogóle fajne filmy, rób ich więcej. Pozdrawiam pana Pursala, ale niestety no nie będę miał czasu na inne gry. Chyba że naprawdę będziecie bardzo chcieli coś innego, to może. Korzu 10. Wiesz, że lisowilkiem, którego rozwijasz, zabijesz Szczerbuna. Nie rób pancerniksa. No może i bym zabił, ale problem w tym, że on wymaga, no widzicie, w twierdzy pierwszej setce lub 2500 czci, a ja mam czci 2000, to jest mało, a 2500 to widzicie, musiałbym się podnieść bardzo wysoko, co by było bardzo trudne na pewno.
Także myślę, że to nie jest takie łatwe, bo za walkę taką przykładową dostaję... Muszę wbić około 500, a dostaję... A właśnie. Także myślę, że to się średnio opłaca. A może za tę walkę dostanę trochę więcej. No tak, trochę więcej. Trochę więcej dostałem. No, także to by było bardzo trudne. Muszę być albo w pierwszej setce, a też w niej nie jestem, więc tak. No nieciekawie to wygląda. Dobra, Korzu 10. Aha, to on właśnie to napisał. Kapitan Cox. Jestem nowym graczem. Czy mógłbyś poinformować, że szukam gildii? No mógłbym. Tutaj pan szuka gildii, możecie go dodać, jak ktoś bardzo chce takiego wartościowego członka. Korzu znowu napisał. Nie rób pancerniksa, zrób lisowilkiem Szczerbuna. No dobra, ale to już wytłumaczyłem. Dion Niła napisał. Wiesz, że pierwsze piwo jest za darmo, o ile wykupione masz czarna pas. No nie, piwo pierwsze nie jest za darmo, tylko możesz pić o jeden więcej, że tak powiem. W sensie, ono nie jest darmowe, jak możesz zobaczyć. A nie możesz, bo nie mam, ale to zaraz ci pokażę. Ono nie jest darmowe, bo kosztuje, tylko mogę wypić 11, a nie 10. Tak, taka jest różnica. Co jest przydatne, jak są weekendy epickie oczywiście. Łomk napisał. Pozdrów na filmie. No, pozdrawiam o, ile expa mu brakuje. No, mało. Pozdrawiam pana Lomka. Lomk, arcymistrzowie, tak. No, pozdrawiam go, pozdrawiam. No. Bo tutaj spoko. O, to skąd ja to mam? Urodziło się. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki i do oglądania poprzednich. Życzę wszystkim oczywiście szczęścia, ale nie w artefaktach. Na szczęście, tylko w rozgrywce. O, tak powiem. No, trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia.